Siema widzowie, jak mnie słychać w ogóle? Nagrywam dla was pierwszy odcinek z B M G Drive i chyba niektórzy nie wiedzą, co to jest B M G Drive. Już szybko wytłumaczę. B M G Drive to jest gra realistycznych wypadków, jeśli widzicie. Mamy taki samochód i mamy tutaj licznik w prawym dolnym. Tutaj mamy exit, czyli nie możemy wtedy jechać, czyli samochód jest włączony. Mamy też kierunkowskazy, możemy włącz-, włączyć ruch, y, drogowy. I widzowie, y, pierwszą rzecz. To jest wypadki tutaj są realistyczne. Ja wam zaraz pokażę. Na te po lewej górnej znaki to nie, nie zwracajcie uwagi, bo to nieważne tam. I zobaczcie, tutaj się rozpędzamy, tutaj macie licznik, ile kilometrów jadę. Rozpędzacie się do parunastu kilometrów, wjeżdżamy na autostradę. Tutaj zaraz zobaczycie realistyczny wypadek. Możemy też zobaczyć tutaj, yy, podczas jazdy otworzyć tylną klapę, jako spoiler można powiedzieć. Rozpędzamy się do osiemdziesięciu na godzinę. I możemy spowodować jakiś zaraz wypadek, ale nie z botami. Zaraz będziemy mieli właśnie boty. I zobaczcie, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów i mamy włączone, może wyłączmy lepiej. Oj, oj, oj. I widzicie, patrzcie, jak teraz uderza i teraz i, i tutaj macie lewym dolnym rogu, jak jest uszkodzony samochód. I tutaj teraz pyk. Jeśli już wiecie, o co chodzi, to dawajcie, gramy. To jest pan w policji, ale to nie jest, że spawnujemy. Tak właśnie spawnujemy ruch drogowy. Ja mam na dwunastkę postawioną, więc możecie sobie zainstalować. Gra jest bezpłatna. Oj, mi się zepsuł samochód. Gra jest bezpłatna, zwykła gra jest bezpłatna. Ja sobie wybieram teraz na przykład takie Lamborghini. Takie inne, nie takie jak zwykłe. Możecie sobie ją kupić na stronie. Oj, widzicie, jak tu głośno. Ja może ściszę trochę. O. No i cóż, dalej. Gra jest bezpłatna, zwykła. Oryginał jest za dziewięćdziesiąt złotych. Ja mam akurat go za dziewięćdziesiąt złotych. Oj, wypadek. Akurat tak jak mówiłem. I policja nas zaczęła się zatrzymać. Yy, po pierwsze, jest jeszcze inna, ten, słabsza wersja za trzydzieści trzy złote. To możecie kupić na ich stronie b m g drive kropka p l, czy jak to tam się nazywało, nie pamiętam. Yy, dobra, no to gramy. Zaczniemy tutaj grać. To mój pierwszy odcinek z B M G Drive. Możecie dać tutaj dużo lajków i dużo subskrypcji, bo naprawdę się nad tym bałem.
Oj! Widzicie pierwszą kolizję? I właśnie policja tutaj uderza. Zmasakrowany samochód. Jeszcze jedzie. Policja nas w lewym górnym rogu macie. You busted, o kurczę. You busted, yy, czyli zostałem złapany, teraz daję król i wracam do auta. A tak to można dać X N O Teraz normalnie tam pierwszy jest normalnie wypadek. Teraz w taki wypadek. Uderzamy. Uderzamy w autobus i mamy takie szkody. Jak wygląda z pierwszej kamery? Uj! Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście mieć taki wypadek. Mm, weźmy sobie Piccolinę. Takiego, bo to jest bardzo fajny samochód. Ja już tą grę grałem dużo razy. O, słyszycie, jaki ma fajny dźwięk? Jak wygląda w środku. Uj, aj, aj, aj. Fajne. Napiszcie oczywiście też w komentarzu, czy chcecie, żeby, chcecie więcej filmików z B M G Drive. To naprawdę was więcej. Naprawdę. Nie ma czego się bać. Po prostu subskrybujcie i daj. I tyle wystarczy. No i już mamy kolizję. Możemy, to jest mapa w Italii. Jak się tam się włączyło przez przypadek, przepraszam widzowie. Mm, co by sobie wybrać? Mm, tutaj już samochód nie ma. Wybierzmy sobie jeszcze raz ten samochód. O, testujemy sobie go. Dojedźmy do innych miejsc. Mamy kierunkowskazy na prawej yy, strzałce i na lewej strzałce. Ale to nie jest strzałka taka po prawej zaznaczonej, tylko to jest inna strzałka. A widzicie? Patrzcie, cyk. I mam włączony kierunkowskaz na przykład w lewo. Jak przekroczę prędkość, to też tutaj ten. Ale czy są światła, czy nie ma świateł, to, to nie znaczy, widzowie. To nie tak, że jest na czerwonym, to jest na przykład w G T A, yy, nie wiem, jeśli znacie tę grę, yy, zatrzymują się na czerwonym, ale za prędkość w G T A policja nie łapie i za wypadki też, więc tutaj jest totalnie inna struktura tej budowy tych gier. Mamy tu jeszcze inne mapy, będziemy mieli inne, ale dzisiaj będziemy mieli taki samochód. Yy, jeszcze ostatnią kolizję i ja wam pokażę kozacką kolizję, którą wymyśliłem. Patrzcie na to, jest dużo samochodów i przez rondo i BUM! Ja pierniczę, Jajaj. Widać tam paliwo było. Wybierzmy sobie inny samochód. Mm, Lamborghini to jak coś nie działa. Moje, ja próbowałem je zainstalować. Weźmy sobie taki samochód, takiego elektryka fajnego. Nie jest zły. Oj, tylko że się zrespiłem w tą stronę. Dobra, weźmiemy go. I jeszcze raz go zrespimy. Oho. Dobra. Jak dacie dużo lajków tutaj pod tym filmem, pierwszym moim, nagram kolejną serię. Dużo, dużo bardzo. Ten filmik polega na wypadkach. Będą w sumie wypadki. Yy, są inne kanały z B M G Drive, ale nie będę wam teraz mówił. I mamy takie tutaj S C. Tutaj mamy na niebiesko, teraz mamy na czerwono, czyli turbo. Turbo. Rozkłada nam się spoiler i cyk, i wypadek. I mamy od razu włączone, jak zrobi wypadek, to mamy od razu włączone awaryjne, zobaczycie. Tutaj też. Możemy dać na spacji postój, czyli parking. Zrespimy sobie na insert samochód i pojedźmy sobie na autostradę. A na razie dajemy sobie normalne. Znaczy nie normalne, tylko... O, normalne jest, dobra. Napiszcie w komentarzu też, czy lubicie te filmy, czy będziecie lubić te filmy. Ja tam zresztą napiszcie, czy po prostu chcecie kolejną serię z tych filmików. Yy, będę też nagrywał odcinki nieraz z Age of History. Też wam tłumaczę, o co w tej grze chodzi niektórym. Ojajaj. Proszę zobaczyć. Kierownica w ogóle. Kierownica w drugiej stronie jest, jest. Tutaj pasa. Ja co, co? Ja to tak bym, ja to tak wyglądam, jakbym był z tyłu normalnie. Wyglądam do tyłu, a normalnie wychodzę przez dach. Będzie to krótki filmik, będzie trwał z dziesięć, może piętnaście minut. Tutaj mamy też zresztą inne rzeczy, możemy sobie postawić te rzeczy, ale nie będzie takiej, takiej e, tej. I weźmy sobie takiego busa rodzinnego. Wiadomo, co się dzieje rodzinnymi tymi. Przepraszam bardzo, ale mam katar też. Jestem lekko chory. Ach, przepraszam. Zostawcie pod tym odcinkiem dużo subskrypcji i dużo lajków. Bardzo będę wam dziękował. Ach, przepraszam za ten katar. Normalnie mnie dzisiaj dobija ten katar. Byłem jeszcze dzisiaj na siłowni w nocy. Ach. Jest w ogóle dziewiętnasta dziewięć. Masakra.
Aha, lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj siedemdziesiąt sześć na godzinę. Oj. Tutaj macie no, no materiał, ale to tam się nie przejmujcie. To, bo to też takie z modami to wziąłem, to też takie niefajne było. Yy, yy, samochody, mody do tej gry możecie znaleźć na b m g drive kropka samochody. To tam będziecie ten i jeśli zejdziecie w dół, jeśli sam spodoba samochód, to nie pobierajcie na tym czarnym, jeśli jest na dole yy, i czarny, taki kolor, a jak jest niebieski na czarnym, to pobierzcie na niebiesko po prostu. Mi na, na niebiesko pobieram, mi nie pobiera na czarno. Mi po prostu pobiera na czarno, ale nie mam po prostu tej samochodu w grze. Na przykład jak z Lamborghini miałem. Dobra, już nie gadajmy. I zastanówmy się nad wypadkach. Możemy też wziąć sobie ciężarówkę, widzieliście tam też mana mam zainstalowanego. Weźmy sobie takiego customa. On się w ogóle tak nazywa jakoś dziwnie. Oj, trochę na boki mi choroba. Dobra, nie będziemy teraz jeździć, nie będziemy jeździć teraz na przepisowo. Normalnie po pasie skręcamy w lewo na większy pas, gdzie będzie szybciej. Może trochę za szybciej jadę. No ale tam dużo samochodów przed nami jedzie. Skręcam na lewo pas. Możemy też zatrąbić na H. Uj, policja. Policja, widzicie? To jest tajna, tak zwany przez tych ludzi. W Polsce na przykład. Uj! Jak ty jedziesz? Ja, widzowie, to ja miałem taką przygodę z tą grą. Ja normalnie jak mi ktoś skręcał w prawo albo w lewo, kiedy ja jadę, to ja się denerwowałem jak w prawdziwym życiu. Denerwuję, jak ktoś na przykład ja jadę samochodem, yy, na przykład z kimś i kogoś ten i ktoś się denerwuje, jak na przykład jedzie za kierownicą. Teraz idziemy dziewięćdziesiąt dwa na godzinę. Dobra, dobra. I uderzamy w czerwony samochód, przewracamy się. Jak to wygląda w pierwszej kamerze? Widzowie, jakbyście wy widzieli taki wypadek, no to stracicie, to skręcacie od razu ten. Na razie dzisiaj to wszystko. Na razie, widzowie. Będą jeszcze odcinki z ten. Zostawcie się lajka i suba. Na razie, widzowie.